Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny film o kosztach. Tym razem padło na ścianę działowe z karton gipsu. Yy, zanim przejdę do rzeczy, to powiem, jeżeli ktoś jest nowym widzem na moim kanale, to zapraszam do poprzednich filmów. Tam omawiałem koszty położenia gresu, koszty położenia gładzi, malowanie, koszty paneli i tak dalej. Piszecie ostatnio w komentarzach też, że taki film Was interesują, czy jesteście jako klient, czy inwestor, czy też zleceniodawca, możecie sobie porównać ceny. Wiadomo, że tam zda, zdaję sobie z tego sprawę, bo większość pisze, że ceny mam ok, niektórzy, że jestem drogi, niektórzy jestem tani. No wiadomo, że zawsze zdania są podzielone, ale ogólnie większość komentarzy jest przychylnych. Tak samo jeżeli chodzi o łapki w górę, to tam jest praktycznie dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu siedmiu procent zawsze jest łapkę w górę, tam zawsze ktoś się znajdzie, kto tam góra da łapkę w dół, ale mniejsza z tym, jakoś się zbytnio tym nie przejmuję. Może to jest konkurencja, nie wiadomo. Przechodząc do rzeczy, przedstawię Wam po prostu kilka wariantów, tak, że to jest, czy to jest stelaż i płyta, plus czy łączenia, czy z dwóch stron, plus czy, czy całe płyty są do szpachlowania, czy też do malowania. Po prostu zobaczycie po prostu jakie, jakie ja mam cenę i będziecie mogli też porównać ze swoimi, a ewentualnie jakiś przyszły klient czy inwestor nie będzie musiał po prostu do mnie wydzwaniać i pytać o wyceny, co za ile biorę, tylko po prostu wystarczy, zawsze przekieruję go do, do, bo już się też kilka razy tak zdarzyło, że po prostu odsyłałem, odsyłałem do poprzednich filmów i po prostu albo kontakt był, albo nie było. Jeżeli widziałem, że klient po obejrzeniu filmów dzwonił do mnie, tak, no to wiadomo, że te ceny są do zaakceptowania i po prostu dalej współpracujemy, czy tam piszemy umowę, czy jadę po prostu na robotę i robię jakąś taką dokładniejszą wycenę. Tak samo co sądzicie, piszcie o to, co sądzicie o takich filmach. Jeżeli macie na przykład pomysł, żebym zrobił wycenę czegoś, albo po prostu zadajcie mi pytanie, za jaką robotę, ile biorę sobie, to po prostu piszcie w komentarzach pod filmami. Możecie pisać też, nie musi być to najnowszy film, bo jak ja po prostu zaloguję się w aplikacji na, na telefonie, to widzę i nawet koment- możecie napisać komentarz pod filmem sprzed pół roku, to i tak mi wszystkie nowe kom- komentarze z automatu wyskakują, także jestem na bieżąco, staram się ze dwa trzy razy dziennie minimum i zobaczymy. Oczywiście zależy też, ile czasu na to wszystko starczy, wtedy wchodzę i staram się odpisywać na te maile czy na komentarze. No wiadomo, że nieraz nie ma czasu i gdzieś się na robocie jest, czy coś jest, że skończyć, albo po prostu już człowiek jest czasami na koniec dnia taki zmęczony, że nie ma, nie ma na nic siły ani na ochoty. Dobra, to może przejdziemy teraz do rzeczy. Jeżeli chodzi o podstawowy, podstawową ścianę, czyli stelaż plus płyta karton gips z dwóch stron i zrobienie łączeń, to jest cena siedemdziesiąt złotych za metr kwadratowy. Oczywiście od razu mówię na początku filmu, że to jest cena yy, bez materiału, czyli sama robocizna, tak? Bo i tak czasami niektórzy nie, po prostu nie, nie obejrzą mojego filmu od początku do końca i tak piszecie w komentarzach, czy to jest cena z materiałem, czy bez. Może, może po prostu jak, jak nie zapomnę, jak dodam film, to po prostu napiszę w komentarzu, że to jest cena tylko i wyłącznie za samą robociznę. Kolejny temat, stelaż plus płyta karton gips z dwóch stron i zrobienie łączeń i wypełnienie ściany wełną, tak? Bo dużo ludzi się też na to decyduje z tego względu, że jeżeli macie między pomieszczeniami, to zawsze wam to wyciszy. No i ociepli. No wiadomo, że jak to jest ściana wewnętrzna, to jest, nie ma, ponieważ nie jest to ściana nośna, tylko ściana łącząca na przykład między pokojem a łazienką, no to wiadomo, że tą wełnę by wypadałoby dać, bo jeżeli stawiacie jakieś tam ścianki od nowa, no to nie warto też rezygnować ze wszystkiego i nie, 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 po prostu nie warto szukać oszczędności w takich rzeczach, tak? To później może, wiadomo, że płyta niesie echo, wiadomo, że jeżeli dacie tą wełnę, to nie jest jakoś sto procent, że wam wygłuszy, no ale lepsze to, lepsze to niż nic, tak? To tak mówię, stelaż plus płyta karton gips z dwóch stron i zrobienie łączeń plus wełna w środku to jest sto złotych za metr kwadratowy. Kolejny temat, stelaż plus płyta z dwóch stron, łączenie i zrobienie gładzi. Tak jak wiecie, osoby, które nie widziały, to zapraszam do filmu na temat gładzi, ile biorę za metr kwadratowy. Taka cena wyjściowa za, sam, za samo położenie gładzi to jest trzydzieści złotych za metr kwadratowy. I oczywiście tak cały czas tutaj mówię, że to jest cena bez materiału, czyli taka postawienie takiej ściany, wypełnienie jej wełną, zrobienie łączeń z przeszpachlowaniem z każdej strony to jest sto trzydzieści złotych za metr kwadratowy, tak. Kolejny temat, stelaż plus płyta z dwóch stron, łączenia gładź razy dwa, szlifowanie, gruntowanie, wełna i malowanie razy dwa, sto czterdzieści osiem złotych za metr kwadratowy. Oczywiście mówię tutaj o cenie cały czas za sam materiał. Jeżeli powiedzmy przyjmujemy, że to jest malowanie zwykłe na biało razy dwa, czyli ja malowanie dwukrotne na biało, czyli bez materiału, bez farby, to jest cena jest sto osiemnaście złotych za samo malowanie, ale taka ściana na gotowo, czyli przeszpachlowanie dwa razy, stelaże, łączy, zrobienie łączeń, przykręcenie tych płyt, wypełnienie wełną, cena wyjściowa sto czterdzieści osiem złotych za metr kwadratowy na gotowo. Co sądzicie o tych cenach, to piszcie w komentarzach. Tak samo mówię, ja tam znoszę krytykę, nie, nie, nie usuwam żadnych komentarzy, no chyba, chyba że wiadomo, że ktoś obraża, jakieś tam innych słów niedozwolonych używa, no to wiadomo, wiadomo, że takiego delikwenta będę blokował, ale jeżeli ktoś tam mówi, że skąd bierze ceny, coś takiego, albo po prostu nie odpisuje na taki komentarz, albo po prostu go odpisuje i wiadomo, każdy ma swoje ceny, tak jak nie jeden powie, że dla niego to drogo, nie jeden powie, żeby zrobił to za pięćdziesiąt złotych za metr, a, a znajdzie się ktoś powie, że dwieście złotych to jest cena dobra. Tak jak mówię, ja mam swój cennik, ja tych cen się trzymam, no póki co, na chwilę obecną.
No co, myślę, że... A, jeszcze zanim skończę, to dziękuję za dziesięć tysięcy subskrypcji. Ostatnio wskoczyło pod ostatnim filmem. Tak samo posta dodałem. No teraz będziemy dążyć do stu tysięcy, no ale to pewnie potrwa ze dwa albo trzy lata nawet. No ale nie ma co się poddawać. Ważne, że kolejny próg, próg jest, kolejny próg, przepraszam, jest przekroczony. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.